Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do trzeciej niedzieli Wielkiego Postu. Usłyszymy w Ewangelii fragment z Ewangelii Jana, drugi rozdział, wiersze 13-25. Pan Jezus wyrzuca przekupniów ze świątyni. Mówi: z domu Ojca mego nie róbcie targowiska. Musimy zrozumieć, że Żydzi mieli wiele przykazań Starego Testamentu, realizowali te przykazania, ale myślę o pewnym zagubieniu. To mniej więcej tak, jak jakiś Europejczyk zakochał się w Chince, ponieważ wiązał z nim określone plany z tą Chinką, zaczął się uczyć języka chińskiego. I tak polubił i kulturę, i język chiński, że zapomniał, dlaczego zaczął się uczyć chińskiego. Kult Boga, tak, ale gdzieś można zagubić i praktykować kult, zapominając dla kogo, dlaczego, jaką wartość to niesie. Myślę, że Pan Jezus także sugestywnie zbiera także i pokazuje nasze serce, brudne, grzeszne, słabe. Ile razy jesteśmy w świątyni i jesteśmy może pyszni, próżni, chciwi, zarozumiali, może żyjemy w jakichś erotycznych upodobaniach, może jesteśmy pracocholikami, może jesteśmy chciwi, może jesteśmy próżni. Jest jakaś wewnętrzna niedyspozycja, która sprawia, że nie dosięgamy Boga, że nasza modlitwa nie jest modlitwą, jest jak gdyby takim jałowym funkcjonowaniem, które nie podoba się Panu Bogu. Jest gniew. Myślę, że Jezus, gdy mówi: nie róbcie z domu mego Ojca targowiska, mówi o murach świątyni, o tym, że jest to miejsce kultu, miejsce oddawania czci Panu Bogu. Rzeczywiście miejsce piękne, miejsce wzniosłe, gdzie nie powinno być czegoś, co nie jest kultem, co nie jest związane z kultem. Ale myślę, że Pan Jezus także mówi o nas samych. Sam wskazuje na siebie. Zbóżcie tę świątynię, a ja w ciągu 3 dni wzniosę ją na nowo, i mówi o świątyni swego ciała. A więc mówi o każdym z nas. Pilnujmy serca dla Boga, pilnujmy serca dla wiary. Lękajmy się religijności, gdzie rzekomo jest dla Boga, ale tylko rzekomo. Nie ma Boga, nie ma tam Jego miłości, nie ma tam dotykania Jego chwały.
szukanie Jego upodobania. Może czasami jest tak, że taka religijność bardzo skupiona na nas. Ile razy przechodzimy z pewnymi ranami, cierpieniami, kłopotami, jak gdyby nie potrafiąc wznieść myśl wyżej ku Panu Bogu. Pytają się: Panie Boże, a co Ciebie martwi? Panie Boże, jak Ciebie pocieszyć? Panie Boże, jak budować Twoje królestwo? Jak Ty to widzisz, żeby Twoje królestwo jaśniało pięknem i miłością? Tylko bardzo takie wewnętrzne skupienie na sobie, zranieniach, cierpieniach, kłopotach, które nie sprawia wzrostu duchowego, ale właśnie taką potężną ociężałość serca. Jezus bierze sznur i przepędza przekupniów ze świątyni, przepędza zwierzęta, wprowadza porządek. Chciejmy, aby ten czas Wielkiego Postu był czasem nawrócenia, czasem przemiany. Przyglądajmy się sobie bacznie, co tam nie gra, co tam jest nie w porządku. Stawiajmy proste pytanie Panu Jezusowi: Panie Jezu, co Ci się nie podoba w moim życiu? Co byś zmienił w moim życiu? I czyńmy to, praktykujmy to, chciejmy tej zmiany. I drugie pytanie, które stawiajmy: Panie Jezu, co Ci się w nas podoba? Co jest takiego pięknego? Co jest odbiciem Ciebie w nas? I to pielęgnujmy, to rozwijajmy. Czas Wielkiego Postu jest na pewno czasem zastanowienia się, jest na pewno czasem refleksji, czasem przemiany, czasem wejścia w siebie. Obyśmy chcieli wykorzystać błogosławiony czas, który jest przed nami. Ciekawe, że w pierwszym czytaniu usłyszymy o dekalogu, właśnie dekalog jako norma wolności, jako norma, która wskazuje na tę wolność i wewnętrzne piękno. Chciejmy być wolni, tak jak oczekuje od tego Pan Jezus. Wolni od grzechu, wolni od słabości, piękni Jego pięknością, piękni, bo prowadzeni przez Ducha Świętego, przez Maryję, aniołów świętych. Serdecznie Was zapraszam w środę o godzinie 20. Ostatnia katecheza o Apokalipsie Świętego Jana. Jest taki pomysł księdza proboszcza, żeby później przejść do czegoś prostszego. Ewangelii Łukasza, następnie Dziejów Apostolskich, a to z tego powodu, że mamy tego samego autora. Autor Ewangelii Łukasza jest także autorem Dziejów Apostolskich. Na nadchodzący czas przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Życzę wewnętrznego porządku i ładu. Pozwólmy Jezusowi działać w moim, Twoim sercu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.